Cześć, z tej strony Kuba Brick, a w dzisiejszym odcinku kolejny odcinek ze StarCrafta. Tak, pisajcie w komentarzach, żebyśmy poszli tam, skąd wieśniaki zombie przychodzą, żeby znaleźć tą wioskę.
Jej.
No i tak właśnie postanowimy dzisiaj zrobić. No dobra, no to teraz y, poszukamy sobie zombiaków, zom, y, znaczy wieśniaków zombie, ale jednak ich nie znajdziemy, dlatego powiemy, skąd oni przy...
Poczekaj.
Mówię, żebyś sobie nie robił tego!
Dlaczego?
Ej, ale zaraz, to jest coś... Aha, bo Coco Jumbo miał to wy. Dobra. Właśnie, nie powiedziałem, co znaleźliśmy w poprzednim odcinku, a raczej ja znalazłem, bo...
Hej, Bobby.
Nie wiem, czy to pokazywałem, ale znalazłem... Uwaga, uwaga.
Noc się robi.
Dynię znalazłem. Tak, znalazłem dynię. Znalazłem dynię. Ja tego nie rozumiem. Fajnie, że znalazłem dynię, to znaczy, że będzie się coś działo. Chciałbym zrobić golemy, ale mamy za mało żelaza. To rano będzie tutaj teraz trzeba zobaczyć, czy są te wieśniaki.
O, idź spać.
Dobra. Dobra, teraz zobaczymy, czy są jakieś wieśniaki. Jak nie ma, to ja wiem, skąd one przychodzą. Wieśniacy, zombiacy. Bobby, idziesz z nami?
Nie, nie zostanie, bo się jeszcze zgubi.
Mam nadzieję, że nie.
Bierzesz go?
Nie.
Bobby do klatki.
On nie, wej- nie wejdzie tam tak.
Wejdzie.
Nie ma tutaj żadnych wieśniaków zombie.
Chodź, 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 chodź.
Ale wiem, że oni właśnie z różnych stron przychodzili. Raz stamtąd przychodzili, tam gdzie jest to kółeczko. Znaczy, znaczy stamtąd.
Chodź, Bobby.
Raz stamtąd. Ja po prostu nie wiem.
No chodź, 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 chodź. Dlaczego taką małą klatkę zrobiłeś?
Chciałeś, żeby ci pół domu zajęło? Znaczy pół... Pół ogródka.
Czekaj, zmienię tylko na miecz. Dobra. Mam chleb?
Dobrze. Masz jedzenie w ogóle?
Mam.
No dobra, no to chodź, bo...
Czekaj, muszę sobie odłożyć coś, bo ja mam za dużo tych rzeczy. Bobby, czemuś uciekł? Nie.
Bobby uciekł!
No to ci mówię, Kuba.
Jak uciekł?
No.
Jest przecież na, w ogródku.
No to pewnie wie.
Ale trzeba zamknąć te jego bramki. O, i chciałbym wam polecić coś. Polecam kanał Igor Banan, polecam kanał Call Studio Z, polecam kanał Lego Fanka, polecam kanał Ulekos Gaming, ale teraz Ulekos Gaming się nazywa Zane Master of Ice. No dobrze.
Oglądnijcie mój Poprzednio. Znaczy teraz.
I teraz chcę wam powiedzieć, że e, właśnie, bo mieliśmy się posługiwać nową formą.
Właśnie.
Od pauzy. No szybciej spaj, y, Petro. Trzeba znaleźć osadników.
Kuba! Obi-Wan. Nie zapomnij.
Mów do mnie, mistrzu. Jestem twoim mistrzem, muszę cię nauczyć czegoś.
Dobra, idziemy tam.
Wyłącz miecz świetlny, proszę.
Już wyłączyłem. Nie wyłączę go.
Gdzie ty jesteś?
No ja jestem tu.
Petro, do mnie. Stąd przychodzą wieśniacy.
Ej, ale musimy zrobić jakieś przejście. Bo to tak, no ładnie.
Stąd przychodzą wieśniacy. Ze mną, Petro.
Poczekaj.
Mistrz do ciebie mówi, nie poczekaj.
O, czekaj, bo muszę jeść.
Jak ci za chwilę powiem poczekaj, to...
Jeść mi się chce.
To ci się źle zrobi. Przepraszam, że tak dużo przerw. Ale dobra, teraz zrobię przerwę, jak znajdziemy wioskę albo coś ciekawego. Yy, teraz, widzowie moi, zawracamy się i idziemy w tą stronę, bo nigdy w tą stronę nie szliśmy. Więc może się coś znaleźć. Yy, robię pauzę. Jak widzicie, znaleźliśmy coś ciekawego. Znaleźliśmy dynię.
Pumpkin.
Czy to jakaś oznaka, że...
Gdzie jesteś?
No, obok ciebie, człowieku. Dobra, kolejna pauza. Dobra, to jest chyba pole bitwy. Petro, Petro, ja cię muszę czegoś nauczyć, bo ty nic nie wiesz, ty umiesz tylko mieczem bić. Patrz, to jest pole bitwy na... Słyszysz mnie?
Mhm.
Na Naboo, to jest Naboo, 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 Bu, Bu. To jest Naboo. I tutaj się rozgrywa. Nie uciekaj!
Czekam.
Dostaniesz szlaban!
Na co?
No, zabiorę ci miecz świetlny. Ja znajdę naszych osadników i, znaczy naszych handlarzy, a ty będziesz tam cierpiał w bazie.
Albo zamknij mnie w więzieniu przez jeden dzień.
Zamknę cię w więzieniu, okej. Jeśli tak bardzo chcesz.
Chciałem tylko tak na żarty.
Ale zamknę cię. Ej, kurczę, zgubiłem świecę. No dobra.
Gdzie jesteś?
A uciekłem od ciebie, a gdzie? Chcę znaleźć wioskę, ty nie. Chcę znaleźć naszych handlarzy, byśmy się powymieniali. Ale ty nie, ja wolę do domu, bo ja zawsze się wracam. Ja się boję. Się boję.
Nie no, a gdzie ty jesteś, powiedz mi?
Cały czas wprost przed naszą bazą, tak jak szliśmy. Kto? To jestem ja.
Ło, to tak daleko?
No, daleko poszliśmy, a co? O, to jeszcze przeskoczymy tą rzeczkę.
No nie.
Tam dalej już nic nie ma.
A skąd wiesz? Zaszliśmy tyle, to nie możemy się wrócić.
To jest
Dobra, widzę, nic tutaj nie ma. Petro, muszę cię, ciebie, muszę ciebie coś nauczyć, jak wrócimy do bazy.
Wracamy się. No co? Zamkniesz mnie w więzieniu. Wracamy się szybko.
Teraz szybko uciekamy! My z Pre Petrem uciekamy. <laughs> Z Petrem. Peter! My z Petrem uciekamy, bo jest...
Czekaj, bo mi się jeść chce.
Trudno! Szybko! Zostawiamy nawet swoich padawanów. Jesteś przykro mi moim padawanem. Nie chcę cię wychowywać nigdy. Są łowce. Byśmy sobie zrobili te. No nie! Na szczęście mam świecę.
Też mam.
Jestem mądry. Już nic nie widzę. Kurczę. To jest. Ło.
Dobra, mam.
Dobra. Powolutku. A ty tam postawiłeś. Będziemy tak trochę kładli.
Czekaj, zrobię. Prześpimy się.
Ale nie! Ja nie mam...
Chodź tu.
Nie, nie, ja jest, jesteśmy za blisko domu, żeby się tak oddawać.
Kopniemy.
A! A! Sorry. Y, y. Proszę państwa, przepraszam, że tak piszczę, ale po prostu emocje.
Zombie villager!
To znaczy, że... No i drugi zombie! Człowieku, uciekamy! To był chyba zły pomysł.
Ty masz świecę.
Tak, ale gdzie dom? Znaleźliśmy osadę. A!
Otwieram ci.
A!
Jej.
Bobby!
Masz dom. Jej. O, odstopuj.
No już było odstopowane.
Już dawno?
O, ludzie, dobrze.
Znaleźliśmy nasz dom.
Wracamy do Kuby Brika. Nie jesteśmy już Obi-Wanem ani nikim. Słuchajcie, to była wielka sprawa.
Ja ci, jak ja się wystraszyłem, jak one mi...
Zobaczyliśmy e, e, villagera. Bobby, uciekaj od... Uciekaj od tych dziadów. Dobra.
Po prostu oni mnie bili, ja nic nie widziałem. Nie...
Ja też nie.
Drzewa zasłaniały wszystko.
Się stra... Się stra...
Zauważyłem światło w naszym tym. Na naszej zagrodzie po prostu.
Ale my byliśmy gdzie indziej. My byliśmy na górze, a nie na dole. Szliśmy dołem, a, sta- a wyskoczyliśmy z góry.
No bo ja cię, jak mi bije serce.
Przynajmniej ja. Dobra, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Mam nadzieję, że się filmik spodobał.
I dobrze, że poszłem na tą przygodę.
I przepraszam bardzo za ten krzyk. Pa.